Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. W tym materiale zastanowimy się, jaki jest realny współczynnik ceny srebra fizycznego do złota. Weźmiemy sobie to na przykładzie 25, czyli dokładnie na przykładzie jednej tuby srebrnych monet bulionowych, kanadyjski liść klonowy. Jeżeli interesuje Was, ile złota dostanę za 25 srebrnych monet bulionowych, zapraszam Was na odcinek. Szanowni Państwo, na początku standardowo przypominam, jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami, które dla Was przygotowuję, pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek. Zapraszam również do zostawienia komentarza tutaj w sekcji komentarzy. Nie ukrywam, że komentarze są dla mnie bardzo dużym źródłem inspiracji i bardzo mocno interesuje mnie, jakie jest Wasze podejście do tego, co dla Was przygotowuję. Chciałem również serdecznie podziękować osobom, które zdecydowały się na wspieranie kanału. Nie ukrywam, że jest to dla mnie bardzo duży zaszczyt, że właśnie w taki sposób zdecydowaliście się odwdzięczyć za to, co dla Was przygotowuję tutaj na YouTube. Dobrze, przechodząc do filmu. Tak jak mówiłem w poprzednim materiale, który pojawił się na moim kanale wczoraj, materiał ten dotyczył aktualnej ceny srebrnych monet bulionowych. Z materiału tego wynikało, że mamy w tej chwili odklejenie ceny srebra giełdowego od ceny srebra fizycznego, które jest dostępne na półkach u dealerów. I to odklejenie dotyczy zarówno ceny sprzedaży, jak i ceny skupu. Cena skupu monet, srebrnych monet bulionowych na dzień dzisiejszy znajdziecie bez problemu 30% powyżej ceny giełdowej. Ja do tych moich wyliczeń będę brał kanadyjskiego liścia klonowego, bo akurat tubę takich liści mam i dzisiaj po prostu zrobimy sobie takie szybkie wyliczenia, co dostałbym, gdybym chciał dzisiaj, a dzisiaj to jest 12 listopada 2022 roku i to jest istotne, ponieważ ostatnio nam się to, jeżeli chodzi o te ceny, bardzo intensywnie zmienia. Ile dzisiaj dostałbym złota, gdybym chciał tą tubę monet wymienić? Zacznijmy sobie od tego teoretycznego stosunku ceny srebra do złota, czyli ile uncji srebra musiałbym położyć za jedną uncję złota, jeżeli patrzylibyśmy tylko i wyłącznie na ceny giełdowe. Ceny giełdowe w momencie, gdy ten materiał nagrywam, to złoto jest po 1774, a srebro po 21,8 dolara. Stosunek to 81,5 około. No to słuchajcie, czyli 81,5 monety, żeby dostać jedną uncję, dokładnie jedną uncjową monetę, również złotą. Natomiast to jest wartość, tak jak powiedziałem, teoretyczna. Teoretyczna, jeżeli sięgniecie do starszych materiałów gdzieś na YouTubie, to znajdziecie informację, że ten stosunek realny zazwyczaj był wyższy ze względu na to, że cena skupu srebrnych monet była niższa, trochę trzeba było dopłacić, prowizja i tak dalej, i tak dalej.
Zazwyczaj on wychodził troszeczkę wyżej. Teraz doszliśmy do takiej sytuacji, że ze względu na to, że skup srebrnych monet możecie znaleźć wartość 30% powyżej ceny giełdowej, no okazuje się, że ten realny wskaźnik jest zdecydowanie niższy. No dobra, no to policzmy do realnego wskaźnika. Tak jak powiedziałem, kanadyjski liść klonowy. Cena skupu najlepsza, jaką udało mi się znaleźć, to jest 130 zł. I tutaj uwaga, bo też o tym mówiłem w tym wczorajszym materiale. Najgorsza cena, jaką znalazłem, to 98 zł. Także zauważcie, że 32 zł różnicy. Także warto poświęcić troszeczkę czasu i poszukać najlepszego dealera, który będzie Wam w stanie zaoferować dobrą cenę odkupu Waszych monet, gdybyście się na to zdecydowali. Czyli tak powiedziałem, 130 zł. No to biorąc te wartości pod uwagę, realny stosunek w przypadku zakupu jednej uncji fizycznie to 60, około 66. Brałem tutaj średnie ceny uncji złota na dzień dzisiejszy w granicach 8650 zł. Około. To już powiedzmy co do złotówki w tym momencie to nie ma aż takiego znaczenia. Ale wartościowo zauważcie, teoretycznie 81,5. W praktyce, gdybym chciał kupić uncję złota, to byłoby to 66. No i teraz warto jeszcze zaznaczyć, że wiadomo, ta uncja złota zawsze wychodzi najkorzystniej, jeżeli chodzi o premium, no ale 25 monet nie zamienię na uncję złota, jest ich po prostu za mało, więc zobaczmy, jak to wygląda w przypadku złota frakcyjnego. Dwie rzeczy, które tutaj brałem pod uwagę, to moneta 1/4 uncji, moneta czysto bulionowa i moneta również bulionowa, ale moneta historyczna, 20 franków z Łacińskiej Unii Monetarnej. Sprawdźmy najpierw, jak to wygląda w przypadku 1/4 uncji. Moneta 1/4 uncji, premium na dzień dzisiejszy w granicach 12-12,5%, zależy gdzie szukacie. Jeżeli sobie przeliczymy, podam jeszcze, że ta cena w przypadku 1/4 uncji to jest mniej więcej 2260 zł. Jeżeli sobie przeliczymy ten stosunek ceny srebra do złota, mamy około 70. Dobra, popatrzmy na monety 20-frankowe. Moneta 20-frankowa, przypomnę, że jest to 6,45 złota próby 900, daje nam to 5,81 czystego złota. Fajne monetki historyczne, ponad stuletnie, ale ze względu na to, że nakłady tych monet były bardzo duże, to obecnie powszechnie są stosowane jako moneta bulionowa z różnymi wizerunkami, francuskie, belgijskie, chyba najbardziej popularne jeszcze włoskie, można też znaleźć, 20-frankówki, fajne monetki. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą monetę? Znalazłem taką monetę do zakupu dealera za 1636 zł.
Jeżeli sobie to przeliczymy, to ten realny gold-silver ratio w przypadku tej monety wynosi 67. Jest on niższy niż w przypadku monety 1/4 uncji, pomimo tego, że sama moneta jest mniejsza właśnie od tamtej monety, ale wynika to z tego, że premium na tych monetach historycznych o dziwo jest niższe niż w przypadku monet typowo bulionowych. Więc jeszcze raz podsumowując, słuchajcie, teoretyczny gold-silver ratio wynosi 81,5, zaokrąglimy. W przypadku, gdybym chciał wymieniać gdybym chciał to wymienić na uncję czystego złota, to wynosiłby on 65, 66 w zaokrągleniu. Jeżeli chciałbym to wymieniać na 1/4 uncji, wynosiłoby to 70, a gdybym chciał wymieniać to na 20-frankówki, to wynosi on około 67. No dobra, 67, no to teraz popatrzmy, ile, jeżeli chciałbym taką 20-frankówkę, ile srebrnych monet jednouncjowych muszę u dealera na stole położyć. Jeżeli zrobimy sobie obliczenia, wyjdzie nam dokładnie 12,5 monety, czyli jeżeli mam tutaj tubę 25 sztuk, no to ta tuba to na dzień dzisiejszy równowartość dwóch monet 20-frankowych. Jeżeli chciałbym taką operację wykonać już z uwzględnieniem wszystkich prowizji, ceny skupu, ceny sprzedaży, premii i tak dalej. Realne wartości. Można wymienić na dzień dzisiejszy 25 monet bulionowych za dwie monety 20-frankowe. I teraz to, co mnie bardzo interesuje, bo to są rozważania czysto teoretyczne, tak? Zastanawiam się tylko i wyłącznie, jak to wygląda w przeliczeniach. Natomiast to, co mnie bardzo interesuje, co wy myślicie na temat w ogóle sensu wykonania takiej operacji na dzień dzisiejszy i niezmiernie będę wdzięczny, jeżeli podzielicie się właśnie tym w komentarzu. Napiszcie, co wy na ten temat myślicie. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz przypominam, subskrypcja, dzwoneczek i zapraszam na kolejne filmy. Dzięki, cześć.